Kupiłem, nie no, kupiłem UAZa, tak, już mo- mogę powiedzieć, powiedziałem to. Słuchajcie, kupiłem UAZa po tylu latach. Czasem szukałem, czasem już mnie męczyło to szukanie. Tamten kutasiarz, kuźwa, co u niego zaliczkę zapłaciłem za, za auto, które miał mi tam zrobić, to mnie strasznie zniechęciło. Potem jeszcze coś tam jeździłem, oglądałem. W końcu pewnego dnia znalazłem ogłoszenie, dzwonię, tam taki jakiś cwaniaczek mi coś tam zaczął fulać. Stwierdziłem, kurwa, zaś takie ogłoszenie, jakaś lipa, że niby fajny, ładny, jadę tego, a to się okaże jakiś parch taki totalny. I po prostu zadzwoniłem, znalazłem takiego niepozornego, w cenie w miarę rozsądnej, w stanie w miarę uczciwym, w, w miarę kompletny, w miarę, wiecie, taki, taki średni. No i kupiłem takiego średniego, żeby nie oczekiwać za dużo i żeby się za bardzo ewentualnie nie zawieść, żeby nie ujebać za dużo kasy. No, taki, taki średni. Bo takie ładne, ładne, no to tam są za drogie, no trochę podrożały, kurde, skubane, szczególnie te z wojska świeżo. Mnie to tak teraz boli, bo ja mogłem kupić w T D M-ie za, tyś, za szesnaście chyba koła UAZa z wyposażeniem jeszcze chemicznym. To jest teraz, kurde, taki rodzynek, taka rzadkość. Ja wtedy nie byłem tak świadom tego za bardzo, że to jest taki, takie, takie rzadkie. No i przespałem trochę temat. Yy, Co ciekawe, na takim forum to widziałem już, że zdjęcia ktoś wrzucał, że sobie właśnie kupił dokładnie ten egzemplarz, najpierw mu się rozjebał, <laughs> a potem go porobił i fajnie, fajnie to wygląda. No i teraz takie łazy chodzą nie po szesnaście, ale po trzydzieści trzy tysiące, trzydzieści tysięcy jakoś. No więc tak trochę, no cóż, aby człowiek wiedział, nie? Jakby człowiek wiedział, to ten... Aha, ale słuchajcie, szesnaście to tam mówię, to ten z wyposażeniem chemicznym. Ale jakby teraz sprzedać taki, bo ja mówię o takim gołym, zwykłym, bez niczego, wybebeszonym, to tak trzydzieści w takim stanie, jak tamte były, takim ogólnym, blacharka, nie, takie niezużyte, niestyrane, to, to one kosztują po trzydzieści parę tysięcy, jak nie więcej. E, a takie z wyposażeniem jeszcze chemicznym, no to już chuj wie, ale z pięć dych to myślę, że lekko. Taki, wiecie, ładnie, ładnie, że tak powiem, utrzymany, jakiś niezapyziały taki, z wyposażeniem takim, kurwa. No, także, no, żeby człowiek wiedział, kurwa, no jeszcze się dorobił, kurwa, kurwa, takiego trzymał pod kocem, kurwa, sprzedał potem za sto tysięcy, kurwa, parę lat, parę lat jeszcze trzymać, kurwa, no, ale by było, kurwa, by człowiek wiedział. Yy, oni by nie, właśnie, mogli to wymontować, wtedy by było tańsze trochę. Oni by to musieli popsuć, w sensie jakby...
Dziękuję.
Hefi podkreślenie. pięćdziesiąt złotych. Na chłyp.
A, Donata dostał, ale stare nawyki zostają, węża trzeba wyczepać. Brrr. Dziękuję bardzo, Donata Heavy, podkreślenie na chleb. Tak. Dziękuję bardzo. Przyda się. Jak, jak cholera się przyda się. No. Yy, na czym to ja skończyłem? No, oni by go musieli popsuć, tego wojskowego UAZa. Tam były dwie rzeczy takie do popsucia. Albo trzy. Yy, pierwsza rzecz to była radiostacja. Ona musiałaby być albo wymontowana, albo jakoś tam, wiecie, wybebeszona w środku, żebym ja nie mógł nadawać na wojskowych częstotliwościach, ani słuchać wojskowych częstotliwości. To jest raczej, się Orzeszek może wypowiedzieć, jeżeli jest, a to jest raczej yy, niewskazane, żeby cywil mógł korzystać z radiostacji wojskowej, także no to ona by musiała być popsuta albo wymontowana. Yy, po drugie, wyrzutnia yy, takich chorągiewek była z tyłu yy, i tam były jakieś takie małe jakieś takie małe ładunki wybuchowe, które wystrzeliwały te chorągiewki w ziemię tam z pilota, żeby nikt nie musiał, wiecie, w zagrożeniu jakimś tam chemicznym wysiadać i tych chorągiewek wtykać w ziemię, to on tam strzelało tymi chorągiewkami w ziemię.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
No i to jest takie, że można sobie było to przestawić, na przykład jak ktoś ci z tyłu siedzi na ogonie, nie, jakoś tak, wiecie, w bagażniku, cię pogania, jakiś tam B M czy inny tam audiczarz, audiczarz, ewentualnie przedstawiciel handlowy w Skoduni, to mu strzelasz chorągiewką w maskę na przykład, więc to też jest, zgaduję, że raczej em, byłoby niemile widziane przez różne służby, więc no to by musiało być popsute, wybebeszone, wymontowane. I jeszcze była z przodu na masce, chyba po prawej stronie, wyrzutnia czegoś. Y, też jakieś takie, nie wiem, coś iksy, które się z jakiegoś tam panelu wystrzeliwało. Y, nie wiem, co to było. Wyrzutnia P C H R chyba, czy coś, jeżeli dobrze kojarzę, ale mogę źle kojarzyć. No, także takie rzeczy. Ale poza tym wszystkie, cała reszta wyposażenia, jakieś tam sprzęty, dozymetry, wiecie, ym, jakieś tam ustrojstwa do badania skażenia i tak te wszystkie takie, tam było naprawdę dużo rzeczy. Na tym moim blogu mniej więcej chyba jest napisane. To to by wszystko zostało i to jest, to jest fajne. I rzadkie już dosyć. I dzięki za bitsy, Hudson. Da, bo chciałem dokończyć, bo ja potem dziękuję za bitsy i ja się rozkojarzam i już potem nie wiem, co mówiłem. Także dziękuję bardzo. Ale to, to co żeś napisał, to nie. Ale ja mam gaźnik z Poloneza chyba, czy z czegoś.